A hasło na dziś.
W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, dlaczego przerzuciłem się z kamerki GoPro na DJI. Yo, ro, ro, Janusz Lekkiego Terenu. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, dlaczego przerzuciłem się z kamerki GoPro na DJI. Zapraszam. Chciałbym tylko zaznaczyć, że jest to moja prywatna kamera, nie jest to materiał sponsorowany, dlatego wszystko, czego się dowiecie, to są moje osobiste doznania i osobiste przemyślenia, które spowodowały, że wybrałem DJI. Większość producentów kamer sportowych, jak nie wszyscy, mają w swoim asortymencie urządzenia, które potrafią nagrywać w 4K i nikogo to już nie dziwi, więc wybór w przypadku rozdzielczości to nie jest jakiś tam nadzwyczajny. Wszystko nagrywa w 4K, a nawet i więcej, bo GoPro chyba nawet w 5.7 czy w 5.1. Już to 4K to jest taki standard w kamerach sportowych i ten obrazek już jest taki jakościowo naprawdę w porządku. Podstawowym aspektem, który wpłynął na to, że wybrałem kamerkę DJI, to właśnie, jak to można nazwać, paleta kolorów, jaką daje nam DJI. W DJI zauważyłem, że są to kolory bardziej stonowane, nie są tak nasycone nawet w tych płaskich profilach kolorystycznych oraz no, te kolory są bliższe naturalnym niż te uzyskane z GoPro. W GoPro często te niebieskie kolory są za bardzo lazurowe, że tak powiem, i cukierkowe, co nie przypada mi do gustu i już po jakimś czasie, kiedy już, że tak powiem, obcuję z GoPro, te kolory po prostu albo zaczęły mi się nudzić, albo zrozumiałem, że nie tędy droga. Kolejnym aspektem kolorów jest to, że mam dużo urządzeń. W głównej mierze, jeżeli chodzi o drony, no to w sumie drony mam tylko z firmy DJI i wiem, że te kolory są dosyć zbliżone, więc w postprodukcji nie będę miał tyle pracy, jak miałem to w przypadku GoPro. Musiałem wszystkie klipy z GoPro podciągać do DJI, a przez co traciłem dużo czasu. Teraz wydaje mi się, że będę poświęcał tego czasu dużo mniej. Porównując DJI do GoPro, to te kolory DJI mi podchodzą bardziej. Oglądałem też wiele filmów na YouTube, gdzie były próbki filmów nagrywanych Instą 360 Ace Pro, ta nowa kamerka. No i też to nie jest to, czego bym oczekiwał od kamery. Te kamery są o wiele większe niż DJI Osmo Action. Tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Jak wiemy, nowe urządzenia kamer sportowych nagrywają w 10 bitach, co pozwala na większą rozpiętość kolorystyczną, że tak powiem, przechodzenie kolorów. Nie ma takiej gradacji. Jest bardzo fajnie, ten kolor tak płynnie przechodzi, po prostu wypełnione te miejsca odcieniami kolorów, jakie powinny być. Więc 10 bit już jest w DJI, w GoPro, w Insta360, Ace Pro, więc tutaj nie musiałem zbytnio się zastanawiać. Po prostu jaką bym nie wybrał, to te 10 bitów by były. Stabilizację, jeżeli chodzi o stabilizację, też wszystkie kamery naprawdę mają już bardzo dobrą. Jeżeli chodzi tutaj DJI, to w ogóle moje kamery są montowane głównie na kasku, więc stabilizacja głowy wpływa na to, że te ujęcia są stabilne, więc nie ma tutaj jakby takiego problemu, jeżeli chodzi o stabilizację. Kolejny aspekt to jest na pewno wielkość. Stale dążę, by moje urządzenia, które wożę i które służą mi do nagrywania, były jak najmniejsze, by zajmowały jak najmniej miejsca oraz by były, na ile to możliwe, żeby były w miarę lekkie. W przypadku DJI duży wpływ miał też zestaw mocujący, czyli jak można zamontować tą kamerę. DJI zrobiło fajną robotę i to działa bardzo fajnie. Są tutaj montażowe, że tak powiem, dziurki, a tu jest magnes, przez co kamera bardzo fajnie się montuje do tego. Po zamontowaniu urządzenie wygląda tak. Jeżeli chcemy ściągnąć, to proszę bardzo, nawet to i już gotowe. Kolejnym ciekawym rozwiązaniem jest klatka. Ta klatka w sumie jest tylko po to, żeby można było zamontować kamerę w pionie i nagrywać wertykalnie. Spoko, ale czy będę używał? Raczej nie. Elementy Montażowe na kask, obły, chociaż też mam inny patent na montażu na kask, więc tego nie będę używał. System ładowania baterii oraz tutaj jest także miejsce na karty, na dwie karty micro SD, tak? Chyba. Nie pamiętam, jak one się nazywają. I co jeżeli chodzi o wielkość? No tu jest bardzo fajnie rozwiązane, że tą kamerę mogę po prostu zamontować bez niczego. Dosłownie całą kamerę. W przypadku GoPro, jeżeli chciałem coś mówić i chciałem coś nagrywać z jazdy, to musiałem mieć takie ustrojstwo. I tu chciałbym zaznaczyć, że z Marcinem nagrywamy film instruktażowy, więc jeżeli coś, to zapraszamy. Będzie dostępny w linku pod spodem. Jeżeli jeszcze nie ma linku, to znaczy, że jeszcze nie jest dostępny. Także śledźcie nasze social media i nasze kanały. Niedługo będzie już dostępny.
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy serdecznie. I w przypadku kamery GoPro, to by móc nagrywać to, co mówię, była niezbędna taka klatka. Raz, że gabarytowo już zaczynało to nabierać wielkości, to jeszcze tutaj dodatkowe ustrojstwo do GoPro, które służyło temu, bym mógł podłączyć mikrofon na małego jacka. To już po prostu było za dużo. Od razu powiem, jak wygląda tutaj w DJI. Jest też taki, też to są takie drzwiczki. Niby też wszystko ok, drzwiczki można ściągnąć, tylko potem tracimy wodoodporność, wodoszczelność. No i to jest troszeczkę kłopot, bo gdy będę jechał i będzie padało, to będę musiał po prostu wyczepiać podłączenie mikrofonowe i zakładać klapkę i zamykać. W przyszłości może coś się po prostu, coś silikonowego tam pojawi, że będę mógł coś takiego montować, ale co jest dobrego w tym rozwiązaniu, że tutaj są dedykowane mikrofony, które nie potrzebują żadnych przejściówek, po prostu na USB typu C podłączam i mogę już do Was mówić. Zaraz sprawdzimy, jak działa mikrofon na kasku. No, błotko jest niezłe. O, jak dawno nie jeździłem. No i heja, banana. Także próba mikrofonu, próba. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Wieje wiatr, jedziemy 40 na godzinę. Przyspieszymy. Wieje, wieje mocno, ale sprawdzimy, czy to przeszkadza na mikrofon. Także mikrofonik działa, sprawdzałem. Jeżeli chodzi o dźwięk taki bezpośrednio z kamery, to jest taki akceptowalny. Słychać wszystko.
Chociaż ja nie sądzę, że będę z tego korzystał, chociaż kto wie. Trzeba też wziąć pod uwagę to, że tak jak w GoPro, tak i w DJI nie zawsze wszystkie przejściówki działają. Miałem kupioną taką przejściówkę na USB typu C z wejściem na jacka. Okazało się, że to nie działa. Jeżeli chodzi o te nowsze GoPro, wejście na USB typu C, gdzie możemy potem podłączyć adapter dodatkowo jeszcze w GoPro Hero tam 10, 11, 12, są pod tymi samymi drzwiczkami, gdzie bateria, więc trzeba jeszcze dokupować kolejne drzwiczki, które mają wycięcie w miejscu, gdzie podłączymy przejściówkę na wtyk typu C. Tutaj nie ma tego problemu, bo są tylko drzwiczki, jedyne drzwiczki i tylko jest jedno wejście typu C, więc jak drzwiczki ściągam, to wiem, że bateria nie wyleci i to wszystko. Poza tym DJI posiada bardzo intuicyjną i prostą aplikację oraz interfejs w samej kamerce. DJI na pewno, bo już testowałem, dużo szybciej się włącza niż GoPro, czyli po naciśnięciu przycisku nagrywania kamerka wstaje i od razu nagrywa. GoPro na pewno włącza nagrywanie troszeczkę później. I może przejdźmy do tego, co mi się nie podoba w kamerze DJI. To jest właśnie to, że po zakończeniu nagrywania ona dosyć długo myśli, zanim zamknie plik, zanim zacznie, przejdzie w stan, że tak powiem, wyłączenia. Jeżeli bym chciał kolejny raz szybko wcisnąć, żeby nagrać, bo jednak coś się może zadziać ciekawego, co chciałbym zarejestrować, no to tutaj już trzeba odczekać kilka sekund, parę ładnych sekund, zanim zapiszę nagranie i odpalić jeszcze raz. Druga no to jest, że tak powiem, jak dla mnie, ten ekranik z przodu jest jak dla mnie niepotrzebny, przez co ta waga tych kamerek rośnie, ekraniki z przodu, z tyłu, z boku, to jest dla mnie w ogóle niepotrzebne. Ale to tylko moje, że tak powiem, osobiste preferencje. Kolejnym aspektem, no co mi się nie podoba, no ale to chyba dotyczy wszystkich kamer, nie tylko tego DJI, że nie ma zamiast drzwiczek jakiś silikonowy, kostkę silikonową, która by uszczelniła to miejsce, gdzie włączamy wtyk USB typu C. No to jest takie, co chciałbym, żeby się pojawiło w kamerce na pewno DJI. To w sumie są główne aspekty, które przemawiały za wyborem tego urządzenia. Mała, jak na dzisiejsze standardy, nagrywa w 4K, nawet do 100 klatek.
Ma bardzo dobrą stabilizację, ma stabilizację horyzontu, ma możliwość podłączenia mikrofonu bez zbędnego modułu. Jest bardzo fajnie montowana. Posiada profil kolorystyczny MD-Log bodajże, czy D-Log. Oraz, co ważne, jak dla mnie, to, że nagrywa w 10 bitach. To przejdźmy tylko jeszcze do pokazania, co znajduje się w pakiecie DJI Osmo Action 4 Combo Adventure Combo. Kamera, taki stick do przyczepienia na kask, kratka, tutaj zestaw z bateriami, kabelek USB typu C, z motylki tak zwane, stick z końcówką. Są dwie takie końcówki, jedna jest akurat przy kasku, już zamontowana, więc stick jest wyciągany. I w sumie to wszystko. To jest cały Adventure Combo. To dokupiłem, czyli mikrofon zewnętrzny. Jeżeli chodzi o mocowanie na kasku, to mam coś takiego. Jest przyklejony na 3M. Teraz zamówiłem troszeczkę lżejsze. Nie wiem, czy będę po prostu to już przyklejał na nowy kask. Jest bardzo fajnie, bo jest przymocowane, przykręcone tutaj. Nie ruszam, nie będę już tego ruszał, tylko kamerkę będę ściągał. Po prostu jest, jeżeli chodzi tutaj o to, to jest baja. Wszystko jedną ręką jestem w stanie zrobić. Zobacz, jak szybko ona zaczyna już po prostu nagrywa. Wyłączamy i ona jeszcze troszeczkę tam mieli. Jeszcze mieli i dopiero teraz. Także jest ok. W kolejnym odcinku będzie już pakiet dwóch interkomów Cardo. Darujemy sobie to otwieranie. Kupiliśmy do grupy 4 i będziemy sobie testować troszeczkę w górach, w lesie, jak to się sprawuje. Także już sam jestem ciekawy. Także montuję i wyjeżdżamy w kwietniu. W maju powinny być już pierwsze filmy z tym Cardo. Także co, do następnego. Subskrybujcie, komentujcie. Yo, ro, ro.